Witam Was, tym razem pokażę Wam ciekawy efekt uzyskany za pomocą screen mirroringu. Zobaczcie, zbliżamy się. Jest ciekawie. <laughs> To jest nowa technologia Samsunga. Można się poczuć jak w jakiejś grze trójwymiarowej. Efekt ten powstał w ten sposób, ponieważ nagrywam telewizor, który przechwytuje obraz z kamery mojego telefonu. Tak to mniej więcej wygląda. Jest dosyć ciekawie. Także jest ok. <laughs> Pozdrawiam Was.